O, cześć! Nie zauważyłem cię. <laughs> Cześć, co tam u ciebie słychać, powiedz, kurde, bo u mnie to nie wiem, no kurde, kolejny odcinek bardzo dziwnych gierek właśnie teraz będę nagrywał, tylko troszeczkę przed czasem żeś się pojawił, powiem ci, to znaczy, że bardzo już czekasz na ten odcinek, więc możesz zostawić łapkę w górę dla mnie po prostu, żebym wiedział, że czekasz już, a ja już się biorę za nagrywanie, spokojnie, już nie popędzę, już będzie okej. Możesz też wbić na Instagrama, zapraszam, jeszcze masz chwileczkę, dosłownie jakieś 3 sekundy, nie mam zegarka, ale masz jeszcze jakieś 3 sekundy, żeby wejść na Instagrama? Nie? Już? A może już się obserwujesz, tak? No dobra, no to w takim razie zapraszam do oglądania. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku randomowych dziwnych gierek. Kuźwa, pękają mi usta. Zaproponowaliście mi grę, która się nazywa There is no game. Czyli, że nie ma gry tak naprawdę tutaj. No nie, to nie gra po prostu. Ale wybieramy sobie oczywiście język angielski, nie ma polskiego, ale postaram się jakoś wam tam tłumaczyć, ale w większości rozumiecie. Wy wszystko rozumiecie. Not a game, but Kamizoto. Kuźwa, Kamizoto, Kamizoto. O, hajo! There is no game. Czyli po prostu mamy grę, która mówi, że nie jest grą.
<clears throat> Hello, user.
Hello?
I have bad news.
Mam złe wieści.
Actually, there's no game.
Tutaj nie ma żadnej gry.
So, I hope you're not too much disappointed.
To nie gra. Mam nadzieję, że nie jesteś za bardzo... No, nie smutny, naprawdę.
You can still watch TV, go outside, read a book, ask for a refund.
Możesz ciągle oglądać telewizję, wyjść na dwór, czytać książkę.
No refund, that game is free. This is not a game. It has nothing to do with a game.
To w końcu gra czy nie gra? Mhm.
It's just a massive package of boredom. There's nothing to do in here.
Instrukcję mamy niżej. Cicho mówię co! Tutaj było niżej napisane, żeby naprawdę nic nie klikać i tak dalej, no ale...
You can quit and leave me alone.
Coś muszę klikać chyba, nie?
Thank you. <laughs> Goodbye.
<laughs>
Oh, and please, do not touch the title. It's not quite dry yet.
Okej, mam nie dotykać tytułu, czyli dotykamy tytułu.
Especially the letter O.
<laughs> Okej. Ha! Coś tu mamy. Okej. Coś robię.
What have you done?
<laughs>
You've just ruined the title. Put it back.
Zrujnowałeś tytuł.
Put the letter back.
Masz.
Come on. Come on.
<laughs>
Ah, never mind. I will fix it next time someone will launch the game. The non-game.
Coś tam się pojawia.
No game here. No game.
O, no game, ja widzę, że no game, a tu się coś pojawia. Halo, halo. Dzień dobry, witam. What the fuck, co to za... <laughs>
Seriously, are you going to break everything?
Zajebista gra.
Oh, no reason to use that icon, as you were on the point of leaving.
Znaczy, to nie jest gra.
That touched that. That was horrible.
Kurwa, gościa wyciszyłem, nie wierzę w to.
I'm a voice, you know. You're trying to kill me. Okay, then. As you love to click everywhere.
O kurde!
What do you think about that?
O fuck! O fuck!
<laughs> Stop it now!
Zajebista gra! O Boże!
I think we're good. Sorry, I had to use this sort of force of you, but I had to.
Minecraft!
You're stubborn as a mule. Call Superman for that one.
O kurde!
<laughs>
Okej.
Just in case. A few kryptonite.
What the fuck?
I know Superman does not exist, but as we're in a game... No, we're not.
What the fuck? O Jezu, rozwaliłem się.
Yes, yes, go on. Destroy my life.
<laughs>
What the mess. I hope you will clean the place before leaving.
Co ja mam tu robić? Co ja robię? Śrubki odkręcam! <laughs> Co to za gra jest, ty? Śrubka odpada.
Just what do you think you're... No! Don't look! It's private! You're going to do a terrible mistake.
O! <laughs> Do, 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 do. There is a game!
No, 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 no!
Zajebiste to jest, ja pierdzielę, uwielbiam was.
Don't play, it's forbidden. If you play, they will come. I don't want them to come.
Co przyjdzie?
They can kill me, you know. Please.
Pamiętam tą gierkę, to się napierdzielało jak dziki. Zarąbiste to jest, gdzie wy żeście to znaleźli, ej? Zarąbiste wciul. <laughs>
Stop hitting the bricks!
O, uciekają. O, rozwalamy, nabijamy punkty.
I must find a way to stop you. Oh, I've got an idea.
Nie znajdziesz, drogi ziom. Jaki ma? Łocie panie. Zabrał mi kuleczkę.
It will be harder now without the ball.
Co mam zrobić? Halo? Czekaj.
No more ball. Nowhere.
<laughs> Nie, nie, nie wierzę w to po prostu.
That is no more funny.
Nie wierzę w to.
Leave now, please.
O Boże, co za gra.
I don't feel well. Oh no. They are here.
What the fuck? Co tu przyszło? Halo?
Glitches!
Glitche? <laughs>
Glitches everywhere.
O nie wierzę w to.
I told you to stop! You must find a way to get rid of them.
Glitche gry, w każdej grze są glitche, nie?
Oh, this is a disaster.
Now, how can I become a sales success with all that glitches?
Czekaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę, ostatni! Kurna!
Think, think, think.
O! Dam radę! Jest!
What the developer would implement will sell a bugged creation? I see three possible things.
Ej, o co chodzi?
Gorgeous armed hero girls, or ton of zombies and blood, of course, or goat.
Mam puchar.
I don't know how, but try to find one of these three things.
Okej. Coś mam znaleźć? Czekaj, czekaj, bo coś nie ogarniam. Czekaj, czekaj, mam jakieś strzałki. Czemu tu glicze przejmują mi grę, ej?
Perhaps the letters can help us. Again.
Aha, on mówi coś goat, goat, goat. Czekaj, to ja może zrobię tutaj goata, tak? Go, a... Nie, G, O, A, okej.
Sexy girls and zombies, okay, it's attractive, in a way.
Goat. Okej, okej.
But goats?
Okej.
A goat!
What the fuck?
Obviously, the cage is locked. You must find the key.
No. Okej, szukamy klucza w takim razie. What the fuck? Dobra.
Look, the key!
O! No klikam na niego. God damn it.
That flying squirrel took it. You must get it back. Find a ladder or something to go up. Something you can climb. That reminds me of my childhood. I used to climb a huge tree in the garden to get back my kite.
Czekaj, kurde, jakoś...
Yes, I had a childhood.
Cicho, kurde, przeszkadzasz mi!
And a tree.
Blid. Muszę znaleźć jakąś... coś, żeby tam wejść. Jakoś... Ty, dobra gra, powiem wam szczerze. Nie ogarniam w ogóle, o co chodzi tutaj.
I have the feeling you're stuck.
No właśnie utknąłem, nie? Mógłbyś mi jakoś pomóc chociaż, nie?
Perhaps you don't speak English, and you're just randomly clicking everywhere since the beginning.
<laughs> Skąd ty to wiesz? Ej, dobra, czekaj, bo mam ten cały...
Habla español? Because I don't.
Parlo Español.
Except vamos a la playa, señor Zorro.
Czekajcie. Ej, cicho, kurde, nie mów mi, kurde, bo nie wiem, o co chodzi, nie?
Okay, let me repeat the hint. I told you, in my childhood, I used to climb what? A tree!
Rope? Tree, a ja myślałem, że rope przed chwilą. Dobra, czekaj, czekaj, bo ja nie słuchałem go do końca. Ty, nie, ty, chy, ry, e, tak? Czy pisał tree? Nie, czekaj, nie, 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 czekaj, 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 jak się pisał tree? Przez dwa E normalnie, o tak, o, o tak, o tak, o, no. Dobrze. <laughs> Bo już przed chwilą myślałem, że ten. A, o, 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 i teraz wiem, i teraz już wiem, już wiem, już wiem, już wiem.
Well, this is a small tree. If only it was bigger.
Proszę bardzo. Ogarniam, ogarniam, blit. Dobra, jeszcze dalej. Napełniamy. Zarąbista to jest gra. Rośnij, maleńki, rośnij. Idę jeszcze raz. Napełniamy wodą i jedziemy dalej. Blit. <laughs> Huhu! Give me that! Give me that! Bled! No, obleję cię wodą. Albo nie, nie, wezmę to. Mogę to wziąć? A, nie, nie mogę. O, coś tam jest. Halo? Co to jest? O, coś spadło. Okej. A, orzeszek, orzeszka i damy. Masz orzecha. Kurde. A, rozłupać go muszę, tak? Tak rozłupię? Rozłupałem może. Jaka ta gra jest zarąbista, jaka skomplikowana. Dobra. Dawaj klucza. Jest, mam klucz. Give me that, give me that.
You've got the key!
Jest, mam klucz.
Now free the goat to transform that glitchy program into a commercial hit.
Próbuję złapać kuźwa klucz.
Save the goat. Save the world.
Cicho. Okej. Uwalniamy kozę.
No! The goat was a lie! A lie! It's getting worse! More glitches!
Koza była kłamstwem. Morg.
I'm drowning!
What the fuck? Co to jest?
I'm not dead. I'm alive!
Okej.
I was wrong. It was a bad idea. Except me. I'm so sorry. I put you in danger.
Okay.
It's all my fault.
Sorry.
Please, will you forgive me?
<laughs> Mamy do wyboru, czy mu wybaczymy, czy nie. Dobra, wybaczymy mu. Będę dobry.
Really? What great news!
Really?
Maybe we can be friends?
Nie.
No, no, that's not a good idea.
<laughs>
We will get bored quickly together. Why? Because, as I said, there is no game!
Zajebiste to jest! O cię panie! No, you can quick and play a game. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, co to było? Ale kurde, jedna z najfajniejszych gierek, jakie grałem ostatnio, naprawdę. Sam zamysł, że tu nie ma gry, ale jednak można było robić różne rzeczy gdzieś tam. Ja pierdziu! Zarąbiste to jest! O, mamy ten przycisk end. Ja pierdzielę, nie wierzę w to po prostu. Naprawdę wielkie brawa, wielkie gratki dla twórcy. Zarąbiście to zrobił. Zarąbiście, naprawdę. Tak na początku myślę właśnie tutaj, że znowu, coś tam gościu gada i będzie pewnie jakaś kuźwa historyjka z dupy i zmarnuje pewnie czas. Nie, super, super, super. Dziękuję wam naprawdę, że poleciliście mi tą gierkę. Zajebista! <laughs> Ja chcę więcej, kurde, jest druga część może? Dobra, wydaje mi się, że to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie wbijać na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie. Szczególnie pamiętajcie o tym Facebooku, Instagramie, to najważniejsze w sumie social media, tam się dowiadujecie, o co chodzi, o różnych rzeczach i filmach i tak dalej, i tak dalej. No i mam nadzieję, że naprawdę wam się odcineczek spodobał. Mi się gierka podobała bardzo, bardzo, bardzo. Oczywiście serdeczny bicek na sam koniec dla was. Dziękuję wam wszystkim <laughs> jeszcze raz. Ja pierdzielę, zarąbiste. Ja chyba jeszcze raz to zaraz zagram. Trzymajcie się i na razie. Cześć.